I z tym się trzeba przygotować. Również pomoc społeczna. To jest naj-, najbardziej bolesna może sprawa, ale nie da się również powiedzieć, że tutaj, że tutaj zostanie wszystko po staremu. Żeby ten przyszły budżet się dopiął, najprawdopodobniej będą potrzebne cięcia również w opiece społecznej, w zasiłkach, różnego rodzaju wsparciu dla osób najbiedniejszych, chociaż będziemy oczywiście robili wszystko, żeby naprawdę potrzebujący, ci, którzy na, bez swojej winy e, znaleźli się w trudnej sytuacji, żeby tą pomoc uzyskali. Natomiast to musi być niestety tylko pomoc, musimy to zrozumieć, że gmina ma obowiązek i chce pomagać, natomiast nie może pewnych e, osób brać na garnuszek utrzymania całorocznego. No i właśnie ta oświata. Proszę Państwa, nie da się, naprawdę nie da się sporządzić realnego projektu budżetu na rok przyszły, nie ruszając wydatków na oświatę. Szacujemy, że te cięcia mogą wynieść właśnie milion i ćwierć miliona, co procentowo jest i tak najniższym wskaźnikiem, bo to byłoby niespełna osiem i pół procent globalnych kosztów teraz oświaty, tak? Tylko tyle. Tylko czy aż, ale osiem i pół procent. Przypomnę, administracja szesnaście i pół procent, gospodarka mieszkaniowa, tego Państwo nie widzicie, ma tutaj w notatce, to by było prawie dwadzieścia siedem procent redukcji, kultura fizyczna, sport dwadzieścia trzy procent, kultura osiemnaście procent, bieżące utrzymanie dróg, oświetlenia, zieleń czternaście procent i pomoc społeczna, no tutaj, tak jak mówiłem, najmniejsze cięcia, bo tylko pięć procent. I teraz już skupmy się na tej oświacie, gdzie tutaj można uzyskać oszczędności i dlaczego w ogóle jest problem z oświatą. Proszę bardzo. Tak to nazywaliśmy bieżący, więc właśnie, proszę Państwa, to te wykresy, które już od kilku dni zresztą są upublicznione w internecie, na oficjalnej stronie miasta Darłowa, w innych miejscach, pokazują, jak w ciągu ostatnich ośmiu lat maleje liczba dzieci w naszych szkołach. Tutaj jest pokazane właśnie szkoły podstawowe i gimnazjum. Przejdźmy dalej. Tu mamy to w formie tabelarycznej. W szkole podstawowej numer trzy jeszcze osiem lat temu było prawie dziewięćset uczniów, co nie było szczytem, bo to, to już był spadek, bo ta szkoła miała kiedyś nawet powyżej tysiąca, prawie tysiąc dwieście uczniów. Dzisiaj jest pięciuset dziewięćdziesięciu trzech uczniów. To samo, wróćmy jeszcze na chwilę.